Wszyscy mówili o potrzebie budowy hali targowej. Więc dzisiaj mamy miejską halę targową w Łomży. Albowiem hala targowa na Starym Rynku, ona już wytraciła swój potencjał jako hali targowej. Natomiast, jak wiemy, typowe targowice. Ja pamiętam, budowaliśmy taką targowicę na ulicy Nowogrodzkiej, która nie została zaakceptowana przez mieszkańców, została odrzucona. Przeniesiono się wówczas na tak zwany Manhattan. A więc tam, gdzie dzisiaj stoi sąd rejonowy, tam była przecież duża targowica. Wreszcie kupcy sami wybrali miejsce. W tym miejscu była właśnie ulica Sikorskiego. I myślę, że również marzenia kupców spełniły się w 100%.
Jest bardzo ładnie, podoba się. Wszystkie jeszcze nie są otwarte pawilony, ale widać, że jest zainteresowanie duże, klienci przychodzą, kupują i wyrażają swoją opinię, mówią, że jest bardzo ładnie, z czym się zgadzam.
Myślę, że będzie dużo lepiej niż było wcześniej na rynku. Dużo lepsze warunki. No ludzi na razie wiadomo, jest początek, więc tych ludzi nie ma za wiele, ale myślę, że tu się przyjmie.
No, cieszę się, że ta inwestycja została dokończona i że ci ludzie, szczególnie ci lokalni producenci, czy to żywności, czy produktów ich ziemi, te gospodarstwa ogrodnicze, które produkują te nowalijki, sałatę czy jakieś inne produkty, będą mogli tutaj sprzedawać.
W miejskiej hali targowej o powierzchni około 2600 m2 znajduje się 85 pawilonów handlowych o powierzchni od ponad 13 m2 do 27 m2 oraz pawilon usług gastronomicznych. W obiekcie znajdują się także toalety, pokój biurowy administratora obiektów, pomieszczenia gospodarcze oraz pomieszczenia dla Straży Miejskiej. Obok powstała niezabudowana i otwarta wiata targowiska o powierzchni 2000 metrów przeznaczona do handlu z tymczasowych stołów, straganów oraz bezpośrednio z pojazdów dostawczych, gdzie swoją działalność będzie prowadziło około 100 kupców.
Czekaliśmy tyle lat na to lepsze polepszenie warunków naszej pracy. Wiek swój też mamy, już w takich warunkach się nie dało dłużej pracować. Część z nas by na pewno zrezygnowała ze względu na warunki, jakie tam panowały. Wszystko nowe jest, ale jesteśmy zadowoleni jak do tej pory, bo warunki nam się polepszyły pracy.
Klientki przyjdą sobie, zmierzą w cieple, bez kurzu, wiadomo, i towar się tak nie będzie niszczył. No oczywiście, że to są warunki znakomite, to nie to co na rynku.
Mam też taką nadzieję, że ta hala stanie się elementem promocji naszego regionu, żeby tutaj przedstawiać nasze produkty regionalne. Być może są ludzie, którzy mają specyficzne wyroby, które mogliby sprzedawać, a które nie są znane w szerszym środowisku.
I przez tę halę można było się też promować jakby na zewnątrz, żeby przyciągać nawet tych ludzi z Warszawy, wielkich handlowców, żeby też poznawali nasze produkty i później, żebyśmy my mogli już nie tylko w Łomży to sprzedawać, ale też i w innych regionach naszego kraju.
Ale ta hala zmieni również pejzaż, powiedziałbym, środka Łomży. Niedaleko buduje się park przemysłowy. Powstała hala targowa i mamy daleko zaawansowane rozmowy, aby w ramach partnerstwa publiczno-prywatnego tu na bazie dworca PKS-u powstało piękne centrum komunikacyjno-handlowe, czy handlowo-komunikacyjne. I to jak gdyby spina tutaj ten środek Łomży, że ona będzie wyglądać absolutnie za lata jeszcze inaczej.